Cześć! Chciałam dzisiaj z Wami zrobić taki cotygodniowy przegląd moich maluchów. Zawsze w weekend to robię przy okazji podlewania roślin i właśnie otworzyłam moje pudełko z mchem, żeby po prostu razem z Wami to zrobić, ale najpierw chciałam Wam się pochwalić o tym, jak rosną moje maluszki z ogryzka. Zobaczcie, ogryzek. Tu coś rośnie, a tu piękność, prawda? Takiego liścia wypuścił mi niedawno ten ogryzek. Proszę. Już jest w ziemi, bo bardzo ładnie się ukorzenił. A jest to Syngonium Confetti Tricolor. I przyznam szczerze, że nigdy, ale absolutnie nigdy nie widziałam tak pięknego konfetti właśnie, jakie mi urosło. Także jestem przeszczęśliwa, bo te plamki różowe wyglądają niesamowicie. No, powiem Wam szczerze, że jestem w szoku, jaki piękny okaz mi wyrósł. Także piękna roślina, tym bardziej z ogryzka, także słuchajcie, wielkie wow. Drugą rośliną, jaką chciałam się pochwalić, jest to Philodendron verrucosum, również jak widzicie z ogryzka. Tutaj nam coś idzie. I mamy pierwszy listek weru. Jest już hipnotyzujący sam w sobie, także jestem ciekawa, jak to będzie dalej wyglądać, ale no przyznajcie sami, że ten liść kradnie serca. Do tego chciałam Wam pokazać, jaką mam teraz na zimę metodę ukorzeniania roślin takich hardkorowych, które po prostu nie idą w mchu. Jest na kanale film o ukorzenianiu roślin, gdzie wspominam o tym, jak ja ukorzeniam rośliny i między innymi wspomniałam Wam, że jeżeli nie idzie mi coś w mchu, no to daję do perlitu. I słuchajcie, na zimę robię to tak, jak tutaj w tym kubeczku. Zaraz Wam zaprezentuję może tutaj, na tym. Zobaczcie, robię to tak, że daję dwa kubeczki, tak jak Wam mówiłam w tym filmie o ukorzenianiu. Tutaj cały czas gdzieś jest woda. Przykrywam to folią spożywczą i te kubeczki daję na kaloryfer. I zobaczcie, jakie to ma efekty. Ten patyk leżał, leżał i myślałam, że nic z tego nie będzie. Zobaczcie. Idzie korzeń. A oprócz korzenia idzie pęd. Także nie poddawajcie się, ale obserwujcie. Dlaczego? Ponieważ miałam taki piękny ogryzek, już Wam pokazuję, melanochrysum. Zaczął puszczać liścia. Nawet zaczął puszczać mały korzonek. Gdzieś tutaj widziałam, że jest świeży biały korzonek.
O, tutaj, widzicie? O, tu będzie widać, no ostrz się. Widzicie tego białego, malutkiego korzoneczka? Ale niestety zaczął gnić i musiałam go obciąć i zasypać cynamonem. Czekam, aż trochę ostygnie, trochę po prostu się wysuszy i wkładam go znowu. Pewnie też do perlitu, ale muszę na niego uważać, bo już dalej obciąć go nie mogę, bo to już jest ten pęd, także... A oczka tutaj innego nie mam, więc no, widzicie, słabo. Dobra, i teraz pokażę Wam w końcu, co jest w tym pudełeczku. Otworzę jeszcze raz. Jest to moje magiczne pudełko. I tak jak zawsze będę wyjmowała rośliny i odkładała je na bok. Także może zaczniemy tutaj. Czy coś się tu dzieje? Chyba tak, zobaczcie. Coś tu widzę. Tak, słuchajcie, dzieje się. Coś nam wyrasta. Także bardzo się cieszę. Listka nie odrzuca. Jest to Philodendron gloriosum z ostatnich zakupów. Ale coś tu ewidentnie chyba idzie. Czy to jest... Nie, to był, słuchajcie, chyba tylko mech. Tak, niestety. Nie chce mi się ostrzyć dzisiaj ta kamera, ale nie, na razie jeszcze tutaj nic się nie dzieje, więc odłożę sobie na bok. Kolejny. Też nic widzę się nie dzieje, ale nie gnije, ani korzonków nie puszcza. To jest melanochrysum. Także no zobaczymy. Co tu dalej mamy jeszcze? Micans. Micans poza tym, że stanął w miejscu, też się nic nie dzieje. Oczko się nie obudziło. O kurczaki. Dobra. Co tu mamy jeszcze? Mamy ogryzka, to jest Burle Marx Variegata. I chyba coś tu się dzieje, przynajmniej. Nie gnije, więc to już jest dużo. Ale o, tutaj coś widzicie? Coś tutaj się zaczyna dziać. O, ten mały zielony. Także super. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Nie będę Wam wszystkiego pokazywać, bo już widzę, że niektóre rzeczy nie są do wyciągnięcia. Tutaj puścił trochę liści. O, jest korzonek, patrzcie. Są korzonki.
I są listki, idzie dużo listków. To jest Philodendron domesticum chyba. Variegata, także no zobaczymy. Jest jeszcze czasami po ogryzkach bardzo trudno stwierdzić, co to jest. Dopiero, że tak powiem, jak roślina jest większa, to coś tam zaczyna być widać. Tutaj, co tutaj z tymi korzonkami? Czyżby to jest mój White Princess? Ale słuchajcie, miał takie ładne korzenie i teraz takie brzydale się zrobiły. No muszę go sobie na boczek włożyć, żeby go poobserwować. Co tutaj jeszcze mamy ciekawego? Frosted Heart, Syngonium. Oprócz tego, że idzie tu jakiś liść, korzeń jest taki, to nic tutaj się ciekawego nie dzieje. Muszę sobie chyba ten mech bardziej zbliżyć, bo te tutaj Cenanthe Golden Mosaic śpi. Także nic, nic, nic. Tutaj Philodendron branditanum, ale też śpioch, nic się nie dzieje. Zobaczymy dalej, co tu mamy. Syngonium Three Kings Magic Marble. Też nic się nie dzieje, nie ma białych korzeni. To, że nie ma białych korzeni, to mnie trochę zaczyna martwić, słuchajcie. No nie, o, tutaj mamy Syngonium Arrow i tu na szczęście jest jeden biały korzonek. Także mam nadzieję, że chociaż to może Syngonium. O, tutaj coś chyba się... Tak, tu jest, słuchajcie, dużo korzeni. Duży nowy stożek. To jest Philodendron Ghost. Chyba Florida Ghost. Także oto możemy sobie tu odłożyć. Co tu mamy? Syngonium albo variegata i też widzę białe korzonki. Także ten super się też rozwija. Syngonium też białe. Tutaj jest Ohm Soap i też ma białe korzonki. Jak widzicie, białe to znaczy, że korzonki aktywne, rosnące. Także super. Co tu dalej mamy? Dracenę Milky Way, z której się tak cieszę, że mi zaczęła iść i chyba już ją nawet powoli mogę wsadzać. Także tak jak Wam mówiłam przy ostatnim filmie o przedszkolu roślinnym, że była na stracenie, ale na szczęście się obudziła. To jest Philodendron subhastatum i niestety nie widzę białych korzonków. No, także troszkę smutek. Co tu mamy? To jest Philodendron Red Spot. Nie, Syngonium, przepraszam. Co ja mówię? Red Spot. Idzie mu nowy liść. Korzeniek jest na końcu biały, więc się bardzo cieszę. Myślę, że powoli można pana wsadzać do ziemi. I tu mamy trochę ogryzków. Patrzcie, to jest nie wiem czego ogryzek. Znaczy mam całą listę, co tutaj jest, ale wiecie, no nie rozpoznam po takich samych patykach.
O, może tak będziecie widzieć, ale coś się tutaj dzieje, coś się budzi, więc super. Właśnie na ogryzki patrzę pod kątem gnicia, czy gniją. O, tutaj też widzicie, coś się budzi i nie gnije, także super. Kolejny ogryz. Tu nic się nie dzieje, a ja też nie gniję. Rozpoznaję, czy gnije po tym, czy ma twarde końcówki. Jeżeli ma twarde, to się cieszę, bo to znaczy, że wszystko jest w porządku. Kolejny mały ogryzek, ale misiu chyba się nasz budzi. Zobaczcie, tak jest mały korzonek i mały stożek, także superowo. I jeszcze tutaj miałam ogryzek. Jeszcze jeden taki cieniusi powinien być. Sobie włożę na rękę. Zaczyna mu iść stożek. Proszę, zobaczcie. Także zobaczymy, co z tego będzie. Wydaje mi się, że było 5 ogryzków, więc chyba to wszystko. No, także mech jest suchy, muszę go troszkę zmoczyć, bo on tutaj ma za sucho, także jeżeli chodzi o pudełko, to było tyle. Zmoczę mech, powkładam wszystko i pokażę Wam jeszcze bulwę. Także za chwilę się. I zobaczcie, co się dzieje w moim przedszkolu z bulwkami. No i z begonią. Eksperyment, jeżeli chodzi o ukorzenianie begonii, już Wam mogę zdradzić, i w wodzie, i w perlicie wygląda tak samo. Begonie i tu, i tu po prostu ukorzeniają się, proszę zobaczcie. I tutaj w miejscu nacięć rosną mi małe begonie tutaj. Więc możecie to robić tak i tak, jeżeli chcecie ukorzeniać begonię, odpadnie Wam listek, no to zobaczcie, bierzecie listek, nacinacie, wkładacie do małego do perlitu albo nawet do wody, tak jak ja włożyłam tamten drugi liść, jeżeli macie łodygę po prostu, to włożyłam sobie łodygę, zamoczyłam w wodzie, liść nie jest zamoczony w wodzie. Jeżeli macie sam liść, to można sam perlit i Wam się powinna ukorzenić, ale zobaczcie, ja jak znajdę po prostu bulwę w moich alokazjach, to ją wkładam do tego pudełka i chyba będę musiała zrobić z tym porządek, ale słuchajcie, no po prostu mam wrażenie, że tu każda alokazja nie dość, że puszcza wielkie korzenie, to jeszcze puszczają stożki wzrostu. Ja już tu się zaczynam gubić. To słuchajcie, zobaczcie, co tu się dzieje. Tu idą dwa liście naraz, pełno korzeni. Aż powinnam to wsadzić, ale boję się tego wsadzić. Nie wiem, chyba to jest zebrina, jak myślicie? No, tak mi się wydaje, że to może być zebrina. Idą dwa liście. Także korzonki są piękne. Zobaczcie, tu idzie nowy korzonek, także zobaczcie, ja tu po prostu nic nie robię. Zalałam to perlitem, może z, nie wiem, z 3 tygodnie temu i to cały czas jest wilgotne i siedzi na kaloryferze. Kolejna bulwka, zobaczcie, tu na razie korzonków nie ma spektakularnych. Są jakieś tam, o takie, zobaczcie, drobnice, ale za to idzie liść.
I też nie wiem, co to jest tak szczerze. Może tutaj być, tutaj jest dużo bulw na pewno alokazji Black Velvet, Polly, Cuprea Red Secret. Też tu jest na pewno. No słuchajcie, no zobaczcie, co tu się dzieje. Naprawdę, chyba każda bulwka tutaj jakoś się obudziła. O, na przykład ta niby nic, nie? Ale zobaczcie, wzięłam, korzenie są. I stożek też idzie. Także no chyba o, każda niby nic. A tu zobaczcie na górze. Ostrz się. Ostrzyż się na tą bulwkę. O, patrzcie. Niby nic na górze. Już też się budzi, także zaraz tu zrobię przegląd. Jak chcecie, możecie mi napisać w komentarzu, do czego mam wsadzić te, o, te bardziej na przykład wyrośnięte, nie? Na przykład jak tą. To po prostu niektóre już mają listki. O, to mi się wydaje, że jest mała poli, przynajmniej tak po listku. I też już zobaczcie, idzie drugi liść. Także istne szaleństwo. Dajcie znać, co z tym zrobić, jakie macie doświadczenie. Może coś tutaj wykombinuję, może zrobimy jakiś eksperyment. Dajcie znać w komentarzu. No i na teraz to wszystko. Dzięki za taki przegląd. To wszystko na dzisiaj. Pa, pa.